Dawniej, wiemy z historii, wychodziła z ciała, kiedy stawało serce. Z ostatnim oddechem oddalała się cicho na łąki niebieskie. Dusza pana Cogito zachowuje się inaczej. Za życia opuszcza ciało, bez słowa pożegnania. Miesiące, lata bawi na innych kontynentach, poza granicami pana Cogito. Trudno zdobyć jej adres, nie daje wieści o sobie. Unika kontaktów, nie pisze listów. Nikt nie wie, kiedy wróci. Może odeszła na zawsze. Pan Cogito usiłuje pokonać niskie uczucie zazdrości. Myśli o duszy dobrze, myśli o duszy z czułością. Zapewne musi mieszkać także w innych ciałach. Dusz jest stanowczo za mało, jak na całą ludzkość. Pan Cogito godzi się z losem. Nie ma innego wyjścia. Stara się nawet mówić: moja dusza, moja. Myśli o duszy tkliwie, myśli o duszy z czułością. Więc kiedy zjawia się nieoczekiwanie, nie wita jej słowami: dobrze, że wróciłaś. Patrzy tylko z ukosa, gdy siada przed lustrem i czesze swoje włosy, splątane i siwe.